Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. Okej, i zaczynamy kolejne wspomnienie, które mam nadzieję jest już wspomnieniem ostatnim w tej sekwencji, ponieważ grając w Brotherhooda to sekwencje robią się coraz krótsze już jak się zbliżamy do końca gry. No, szybciej się wczytujcie, szybciej.
Volpe, how goes Roma?
Very well, Ezio. The French and Papal forces are in disarray.
Then it is almost time. Call the assassins together. And bring Claudia.
Now?
Yes.
<sighs> Ciekawe, co się będzie szykowało. O, ceremonia.
The wisdom of our creed is revealed through these words. We work in the dark to serve the light. We are assassins.
Claudia, we here dedicate our lives to protecting the freedom of humanity. Mario, our father, and our brother, once stood around this fire, fighting out the darkness. Now, I offer the choice to you. Join us.
You and I have not seen eye to eye on many issues.
Niccolo!
But you are exactly what the Order needed. You have led the charge against the Templars and rebuilt this Brotherhood. Now we must put Ezio where he belongs, at the head of the Assassins. Ezio Auditore da Firenze. You will now be known as Il Mentore, the guardian of our order and our secrets.
Where other men blindly follow the truth, remember, nothing is true. Where other men are limited by morality and law, remember, everything is permitted. Why the sudden change of heart?
I have always stood by you. I was the one who brought you to Roma, and the one who caused the explosion as you fled the Castello. The mercenari who protected you at Il Colosseo were mine as well. You just did not know it.
Maestro Machiavelli! Cesare has returned to Roma alone. He rides for the Castel Sant'Angelo.
Grazie.
Well?
The decision is yours, not mine.
Niccolo, you better not stop telling me what you think. Why else would I seek the opinion of my most trusted advisor?
Go kill them, Mentore. Finish what you started.
Good advice.
I intend to write a book about you one day.
If you do, make it short.
No, czyli że Klaudia jest nowym asasynem. sto procent synchronizacji mamy. No w sumie nie było żadnego polecenia, żeby mieć tą, tą stuprocentową synchronizację. No i chyba jednak tak, sekwencję siódmą żeśmy zakończyli. No, ładnie, ładnie. I wiecie co? I chyba jak już zakończyliśmy tą sekwencję siódmą i rozpoczynamy ósmą, to... Mm, to chyba jeszcze w tym odcinku to mm, udam się do kolejnej krypty wyznawców Romulusa w celu już zdobycia tego ostatniego zwoju. Zresztą zobaczę, czy będzie ona odblokowana na mapie, bo jak nie, no to, no to trudno, to się zajmę jedną misją obowiązkową tą. Ale raczej mi się wydaje, że ona będzie ten, dostępna. W sumie czemu miałaby być niedostępna? Sekwencja ósma, która nosi nazwę Borgia.
Omygy. Okej, zerknę na mapę. Mam nadzieję, że będzie, żeby było, żeby było, żeby było. Tutaj mam wspomnienie. Jest, jest, jest. Tak, ale aż tak daleko? Oh shit. To będę musiał chyba skorzystać z tego. Z tunelu. Ale zanim skorzystam z tunelu, to chyba skoczę do sklepu. Zbroja. Nagolenniki. Dobra, nagolenniki kupię. Tego nie mogę, ale dobra. Spoko, spoko. Hmm.
Ciao, signore. Mention me to your amici.
Mam nadzieję, że w banku mam pieniądze. Nie, nie mam. No trudno, tak to byłem pewien, że już kupię sobie jeszcze nieco więcej uzbrojenia. Ale teraz to pójdę do najbliższego mi tutaj tunelu, żebym mógł szybciej się dostać do tych, yy, tej krypty Romulusa. Mam. No co, w sensie, że wszystkie tunele żem odnowił w, w tym całym Rzymie. Było ich dokładnie osiemnaście. No to całkiem sporo. Czyli, że nagolenniki, zarękawia, czy tam zarękawice, jak to się nazywa. Zbroję na barki będę potrzebował też, no i yy, tą, napierśnik. Tylko te trzy rzeczy, jeżeli chodzi o zbroję. I będę musiał też nieco yy, uzbierać, oszczędzać oszczędności na broń, żeby odblokować je wszystkie w mojej kryjówce. No, szybciej, się wczytuj szybciej. Coś mi tu nie pasi, ja to zaznaczyłem, a tutaj nie idzie mi... No. Oh shit, tylko jak się tam teraz dostać?
Tylko pół kilometra. Tylko. Okej, koło Castello teraz przemierzamy. W tej sekwencji to chyba będziemy właściwie musieli... Yy, będziemy się włamywać do Castello. O ile się nie mylę. Ponieważ już raz się włama- włamywaliśmy w celu uratowania Kateriny. I teraz chyba będziemy już e, poszukiwali tego Cesare Borgia, który był odpowiedzialny za atak na e, naszą willę Auditore w Monteriggioni, wuja Mario. Świętej pamięci wuja Mario Ezia. Żebym tylko dobrze poszedł. A. Spróbuję z łódki tutaj skoczyć. Jak e, niestety się nie uda. Nie. To pójdę tędy.
Where do you think he's from?
A. A właśnie, zauważcie, bo bym zapomniał. Zauważcie, że y, już kupiłem sobie y, większą sakiewkę na spadochrony i mogę ich w tej chwili pomieścić już piętnaście, a nie pięć. Chociaż w sumie tak się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, kupując większą sakiewkę na spadochrony niż na coś innego, na przykład wydać pieniądze, bo w końcu spadochron- ze spadochronów tak często chyba korzystać nie będę już w Asasynie. Ale co tam, no już, żeby na maksa wszystko i heja. Jak to się mówi inaczej, to nie pamiętam dobrze. Teraz tutaj, okej. Dobra.
Did you see that white knight?
Rycerza w bieli. E, że, że nie widziałem. E, wręcz przeciwnie, kolego. O, dobra, koniec żartów. Kurde, żeby tylko... Jestem ciekaw właśnie tej pełnej synchronizacji, jaka będzie, bo w tych wspomnieniach wyznawcy Romulusa to najczęściej to się pojawia ukończ wspomnienie w osiem minut, bądź e, nie wolno ci odnieść żadnych obrażeń. Coś w tym stylu jest. No, szybciej się wczytuj. O. E, Wielki w owczej skórze. Teraz to na razie nie będę nic gadał, gadać o tych, tych, tych... Um... Kurde, osiem minut. Znajdź kapliczkę Romulusa. A to ja kiedyś robiłem wspomnienie, coś pamiętam, ale nie do końca. Odechciało mi się go robić, znudziło mi się, no i pamiętam, wyłączyłem.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est Deo gratias.
Spoko, koko. Będę śledzić. Muszę tylko uważać, żeby on mnie nie zdemaskował.
Did you hear? The Baron de Valois is dead. No. Now Bartolomeo d'Alviano will surely rise up against the Pope.
Cesare's campaign will be in trouble.
Is that such a bad thing?
Ja! Akurat się odwrócił, kiedy podchodziłem do grupki przed nim.
Some say the papal funds lie in disarray.
Susserio? The Pope's treasury is never His Holiness will simply kill another wealthy cardinal if he requires funds.
Muszę uważać, żeby... Muszę być czujny po prostu.
Disgusting.
Ale nie no, w tłum się mogę wtopić, to, to spokojnie, nie muszę się martwić o nic. Już myślałem, że się odwróci. Hello, Kitty. Na co się lampisz? No.
His name is Ezio Auditore.
Oh, the assassin. He killed the banker. Some say he even walks the halls of Il Vaticano with no one able to stop him.
There is hope for Rome. Perhaps Cesare's will will finally end.
Kurde.
The church will be restored to its
I will write the sermons, then leave them for you within the shrine. Make sure you deliver them convincingly, with passion.
The followers will do anything we tell them to, Padrone. They believe their God commands them.
Bene. Do you have the key?
Yes, Padrone.
May the Lord be with you.
And also with you, Padrone.
Kurde, akurat teraz musiałem niechcący okraść go. Chociaż nie, to nic się takiego pewnie nie stało. I całe szczęście. A, bo ja muszę przejść przez te kraty, no tak.
Assassino! You will not get me!
I teraz musimy go oczywiście go gonić. I teraz musimy go, go, go oczywiście go gonić. Jak ja to powiedziałem.
Takes me closer to God and away from you, assassino!
Ale cham, oszukuje. Hmm. Jak to tutaj? A pieprzę, skoczę. Okej, jestem ponownie, musiałem niestety zrobić krótkie cięcie, czego naprawdę nie zamierzałem robić. Ale niestety musiałem, ponieważ akurat poczta przyszła. Kuźwa, mój tata zamówił coś tam, nie wiem co. Kurier przyszedł, no i niestety musiałem odebrać. A nikogo w domu nie było. Ale dobra, kontynuujemy. O, deszcz pada, jak miło. Oj, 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 oj. Ach, shit. Ja musimy je w osiem minut ukończyć. No mam nadzieję, że mi się to uda.
Assassino! You will not get me!
Dobra, teraz od początku muszę zacząć sobie to wszystko poukładać jeszcze raz. Ten kurier mnie rozproszył, cholera.
To God and away from you, Assassino!
Nie! Jezu. Takie sytuacje się mogą zemścić w grze właśnie. Odejdziesz od komputera. O kurde! Wytyfy! Jezu. Zmniejsz odległość od celu, super! Jezu! Gdybym, gdybym tylko mógł. Już druga desynchronizacja w tym wspomnieniu.
Assassino! You will not get me!
Zamknij pysk. Dopadnę cię jeszcze, spokojnie.
My ascension takes me closer to God and away from you, Assassino!
Kurde, no... No co jest? O, teraz już może się udać. Ta kamerka właśnie wkurza. O. No i to mnie spowalnia. To idzie kosztem moim wszystko. Ech. Dobrze, teraz tędy. Eee, gdzie to teraz, cholera? Aha, okej. Już chyba wiem. O Boże, nie tutaj. Uważaj, bo się potkniesz jeszcze. Ops, sorry, ty się pośliznąłeś. A Jezu. Coś mi dzisiaj to bieganie, skakanie nie wychodzi.
Sanctuary denied!
Wiedziałem. Ale tutaj jest.
O! No tutaj to się nieco przestraszyłem, myślałem, że spadnę już, bo tak przeważnie Ezio się nie zahaczał o krawędź, kiedy korzystaliśmy z tego takiego jakby huśtawki takiej, która służy nam huśtanie się w bok. No właśnie z tej, która teraz nas zdradziła.
It seems God is on my side, Assassino!
Ha, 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 bardzo dobry żart, śmieszne to było, ale suchar, soczysty suchar bym to nazwał. Soczysty sucharek. Mm, dobry był. Kurde mać. To właśnie moim kosztem gry idzie. Się pomylę coś, no i już od razu może być desynchronizacja, tak jak poprzednio.
Why would anyone carry on like that?
No na razie to dobrze. Idzie mi. A, zmniejsz odległość od celu już.
What do you want, Assassino?
Twojej duszy.
The followers of Romulus work for the Pope's gain!
Of course!
Kurde, gdzie...
They are ignorant.
Gdzie to teraz? A, tutaj.
We are enlightened. Their savagery will lead the people to the light of the church. Godspeed!
Z Bogiem, z Bogiem. O.
You have nowhere to run.
What a fool! You wage war against the very instrument that prevents the people from overthrowing order.
Your order is no order at all.
Wasz porządek wcale nie przypomina porządku. A!
Chodź, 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 chodź. No kurde, no jeszcze. <laughs> I, i kto by pomyślał, że go tylko kopnąłem. Kopnięciem, żebym go załatwił w tej walce.
Requiescat in pace.
Przeszukam jako próżniej tą skrzynię. Dobra, nic więcej tutaj nie ma. Teraz tędy. Uuu. No, ładnie, ładnie. O. Jezu! Nie! <laughs> Już, już otwieram. Uda się? Mam. Tak. Boże, dziesięć sekund do końca zostało i się udało. Ładnie, ładnie, no. Dobra, mamy już wszystkie sześć zwojów Romulusa. I w następnym odcinku już założę zbroję Brutusa. Zobaczę przy okazji, jak to się w niej prezentuje. Uff. No i sto procent. I osiągnięcia, amen. Uff. No, czyli że wszystkie z sześć zwojów Romulusa mamy. I jeszcze ktoś mi tutaj pisze na Skype'ie. Kurde, zapomniałem dać znowu status na nie przeszkadzać. O rany. Ale dobra.
There he goes again!
Połączono kawałki Romulusa? Że co? Wytyfy. Bla, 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 bla. Ja chcę na mapę, a nie list Romulusa. Sio. Nie no. Co mi do głowy przyszło, to nie wiem. Ale dobra. Tak więc w następnym odcinku udajemy się do tego celu skarb Romulusa. Zgadza się. No cóż, tak więc na dzisiaj to było wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Tak więc do zobaczenia. Na razie i cześć!